Dziś w ramach naszej efektywnej budowy dojechaliśmy do Warszawy na naszą budowę Construction Services, którą realizujemy, czyli tak zwaną sprzedaż materiału łącznie z usługą montażu. W ramach Construction Services Xella współpracuje z najlepszymi. E, firma Norberta, B D K Budownictwo, no właśnie jest tą najlepszą firmą, ja lepszych nie znam na dzień dzisiejszy. Jak ci idzie? Bo ty w wydajności byłeś najlepszy zawsze. Czy ta wydajność, o której my mówimy w materiałach czterdzieści metrów kwadratowych, już u ciebie działa, a może jest lepiej?
No średnią wydajność, jaką osiągnęliśmy na tej budowie, no to jest czterdzieści pięć metrów yy, gotowego montażu już.
Tak, żeby to rozgraniczyć, gotowy montaż to jest już zapianowane, zrobione podrzuty, narożniki posprzątane, yy, na gotowe, tak.
To już jest mieszkanie gotowe do oddania.
Z Norbertem realizujemy już czwartą budowę i na każdej budowie są yy, zaskoczeni tempem. Czyli ja zawsze mówię, żeby ściągali wcześniej instalatorów, elektryków. Oni mówią spokojnie, spokojnie. Wchodzi Norbert, zaczynamy montować ściany działowe i wtedy jest szok i niedowierzanie, że w tak krótkim czasie można postawić tyle ścian.
Przy czym powiem, że oczywiście nie chodzi tu o żaden, o żaden wyścig, bo praca ma być dobrze wykonana, ale jeżeli nauczymy się z tym pracować, to tak, to tak może być. No i oczywiście tutaj najlepiej na tych budowach sprawdza się kombinacja taka, o czym mówimy od początku, że ściany zewnętrzne z Silki Tempo, które też murujemy dwa razy szybciej przy pomocy naszych mini żurawi, do tego Ytong Panel, to razem się super komponuje i wtedy powstają piękne obiekty.
Spoina musi być w stu procentach wypełniona, tak jak tutaj widzimy. Dodatkowo są nawet ślady, że uzupełniamy, gdzie nam tutaj zaprawa nie wypłynie, po to, żeby nikt nie miał wątpliwości, że później może mu jakieś zarysowania się dziać. Powiem szczerze, nigdy jeszcze nie miałem reklamacji na spoiny pionowe, tak jak tutaj widzimy, między panelami montowane na klej. Plusem technologii Ytong Panel jest to, że wszystkie ściany są zdylatowane od siebie i od ścian nośnych, od stropów. Tak jak tutaj widzimy, połączenie panela z panelem jest zdylatowane pianką, tak samo od stropu i tak samo od Silki Tempo,
No i nadproża wszystkie są dilatowane.
Czyli to jest to, co mówimy w naszych zeszytach, że jedno połączenie na sztywno, a drugie na piankę.
które przy szpachlowaniu należy dozbroić flizeliną czy tam jakąś siatką zbrojącą. Tutaj mamy część muru, wejście do garderoby, które będzie wyszpachlowane, a mur z Silki Tempo będzie otynkowany, dlatego przy rozmowach z kierownikiem ustaliliśmy, że mamy robić uskoki dwanaście milimetrów, piętnaście milimetrów.
Po to, żeby było miejsce na przewód, żeby można było go tynkiem zakryć.
Ale powiedz, jak z twojej perspektywy wygląda współpraca z nami? Czy jesteś zadowolony, że współpracujesz z Xellą?
No, jestem bardzo zadowolony. Pracę mam zapewnioną. Jakość prac, która jest wykonana przede mną, czyli Silka Tempo, naprawdę, naprawdę budowa jest, że tak powiem, na pokaz.
Czyli innymi słowy możesz polecić współpracę z Xellą innym ewentualnie firmom wykonawczym, które też będą chciały się nauczyć montażu Ytong Panel. Polska jest duża. My cały czas potrzebujemy jakby dodatkowych firm, ponieważ sprzedajemy tego produktu coraz więcej od momentu, kiedy produkcja została uruchomiona w Ostrołęce we wrześniu zeszłego roku.
Norbert jest bardzo dobrym montażystą, ale też jest bardzo dobrym szkoleniowcem z natury, czyli typowo na budowie.
Tak jest.
Także jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Norbert jak najbardziej przeszkoli.
Jeżeli chcecie mieć wybudowany obiekt szybko, pod bardzo, bardzo, z materiału wysokiej jakości i przez wysoce wyspecjalizowane firmy wykonawcze, zapraszamy do kontaktu z nami, z Xellą, z Construction Services. Andrzej prowadzi takie budowy super, mamy super wykonawców i to wszystko może, i z tego wszystkiego możecie skorzystać. Serdecznie zapraszamy do współpracy. Także słuchajcie, kończąc, nam Andrzeju gratuluję, że tak nam wszystko fajnie się rozwija. Tobie, Norbert, gratuluję tego, że tak powiem, rozwoju firmy i coraz wyższych wydajności. Cieszę się, że mogliśmy się tu spotkać. No i tak jak powiedziałem, zapraszam wszystkich do współpracy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję Wojtku, dziękuję Norbert.